Dzień, dzień, dzień piąty. Jesteśmy na wycieczce, którą zorganizowałam dla odmiany.
To jest dzień Marty dzisiaj.
Tak, to jest mój dzień. Mamy piękny wchodzik, ałaj. I jesteśmy na lodowcu. Na lodowcu?
Na lodowcu.
Jakimś fr, fr, coś tam. I y, idziemy do jaskiń lodowych, kochani. I na, lo- i
No.
Pokażcie, pokażcie czekany.
na lodowiec. A, no i mamy taki sprzęt.
Pokażcie, pokażcie equipment.
Jakbyśmy szli w taterki.
No.
No.
Tatyrki.
Taterki! Taterki! Na lodowiec nie wejdziemy tak o. Trzeba ogarnąć sobie przewodnika, który oprowadzi nas po lodowcu i zaprowadzi do jaskiń lodowcowych. Po dotarciu o wschodzie słońca na miejsce zbiórki, każdy dostawał od przewodnika raki, czekan, uprząż i kask. Po prawdzie ta uprząż i czekan to raczej do zdjęć. Więc spokojnie, to tylko tak poważnie wygląda, raczej pokazowa. Po skompletowaniu sprzętu każdy jechał swoim autem aż pod lodowiec. No i jeszcze paręset metrów trzeba było przejść na nogach do tego nieopisanego piękna, do Vatnajokull. Vatnajokull to największy lodowiec na Islandii. Co więcej, to jeden z największych lodowców w Europie. To z tego lodowca wypływa większość rzek w tym kraju. W dwa tysiące osiemnastym roku Vatnajokull zajmował aż osiem procent powierzchni Islandii. osiem procent. Ilość lodu, która buduje ten lodowiec, starczyłaby, żeby pokryć całą powierzchnię tego kraju na grubość trzydziestu centymetrów. Czyli sporo. Ale jego realna średnia grubość to około pięćset metrów. Miejscami dochodzi prawie do kilometra. Co ciekawe, pod tym lodowcem znajdują się dwa aktywne wulkany. Brzmi nieco abstrakcyjnie, ale tak jest. Ale żeby go zobaczyć, musimy się spieszyć, bo lodowiec bardzo szybko topnieje. Tylko w dwudziestym pierwszym wieku stracił on aż trzy procent ze swojej objętości. Jeszcze niedawno wypełniał całą widoczną misę. Teraz, no, jest ciut mniejszy.
Coś słabo tego wągla ukopałaś tu, Pauli.
No przecież patrz.
Widać, że nie jesteś z krwi i, i, i ze Śląska, tylko przyjezdna jakaś z Zawiercia jakiejś wsi.
Przedtam. No co, w Zawierciu nie mam kopalni.
No, no, no.
Wszyscy są na nie.
<laughs> Fakt.
A już myślałam, że będzie miejsce pracy.
Byś wydobywała cynk i ołów. Takim czekankiem. Jak tam wam się podoba lodowiec, dziewczynki ze Śląska?
Bardzo. Jest pięknie, niebiesko i wygląda to zjawiskowo, jeszcze tym bardziej o tej godzinie, jak jest wschód słońca. Niesamowite.
Pewnie to, ten film i zdjęcia tego nie oddadzą, ale to jest taki fajny błękit, ale taki nie za mocny.
Tak.
Taki w sam raz.
To jest taki błękitny błękit.
Co, Norbert?
Ja szukam orzeska.
Aha, mhm.
I mlecyka.
So uh, before we start uh, make some uh, passport pictures, I just want to welcome you in my office in the Vatnajokull National Park. So this beautiful glacier, his name is Vatnajokull. Uh, as I mentioned at the beginning, it's falling glacier, it's falling down, it's, it's quite fast.
No dobrze, ale co takiego sprawia, że lodowce mają tak niesamowity kolor, a nie taki jak ten lód, który tworzy się nam w lodówce? Otóż nie minerały, jak to się powszechnie uważa, bo woda z lodowców, uwaga, nie ma w sobie absolutnie, absolutnie żadnych minerałów. Dopiero gdy płynie dalej, to zaczyna się ubogacać w różnego rodzaju pierwiastki. Tylko jak nie minerały, to co? Otóż bąbelki powietrza, które są w nim uwięzione. A im starszy lodowiec i im więcej takich bąbelków, tym bardziej intensywny kolor lodowca. To fakt, że lodowiec jest gęsty, powoduje powstanie tego niesamowitego błękitu. Odbija on bowiem wszystkie kolory za wyjątkiem właśnie niebieskiego. Co ciekawe, gdybyśmy chcieli odwiedzić lodowiec latem, no to nie uświadczymy takiego koloru.
Patrz Martusia, patrz ile powietrza.
Czekaj.
Możesz się i napić, i pooddychać.
Paulina Hetnar, studentka piątego roku medycyny. Yy, woda z lodowca dobra na wszystko. A oto przed wami hollywoodzki lodowiec. Jego prawidłowa nazwa to Svínafellsjökull. Ale myślę, że hollywoodzki jest bardziej wypowiadalna. Kruki na Islandii mają dwa imiona. Hugin i Munin. Jeśli ktoś interesuje się nordycką kulturą, to na pewno kojarzy te nazwy. To imiona ptaków, które towarzyszyły Odynowi, przynosząc mu informacje o świecie. Także oto nasz Munin albo Hugin, to już wybierzcie sami. Generalnie nasza wycieczka była zaplanowana pod jaskinie lodowcowe, ale hmm, to do jakiej jaskini trafimy zależy od przewodnika. Jaką ma jaskinię w swojej opiece, jaką znalazł. I nam trafiła się dość mała i ciasna, ale i tak zrobiła na nas ogromne wrażenie, ogromne. A z tymi jaskiniami lodowcowymi to jest trochę jak u Szymborskiej, że nic dwa razy się nie zdarza. Bo nie da się wejść dwa razy do tej samej jaskini, bo lodowiec cały czas zmienia kształt. Cały czas. To jest takie trochę wszystko płynie. W sumie lodowiec jest z wody, więc siłą rzeczy. Ale jak za rok byśmy wrócili do tej samej, mogłaby być trzy razy większa, trzy razy mniejsza, całkiem zniknąć albo mieć całkiem inny kształt, więc to jest coś, co można robić całe życie. Nie spadnij, Paulinko.
Staram się. Czekaj, muszę sobie mocniej zapalić. O.
Oj, ciaśniutko, a ja z tym plecakiem.
Mm. A to, to już jest tyle miejsca.
Aha, to już koniec?
Tak.
Serio?
Zgaszę lampkę.
Oj, Martusia się tu z tym plecaczkiem tak średnio zmieści.
Martusia ten plecaczek to mogła sobie zostawić na powrót.
O.
Jesteśmy właśnie po wizycie w jaskini lodowcowej. Tej oto tu. Było super, tylko taka mała.
Mało miejsca, wąsko, ale bardzo ładnie.
Ale pięknie, no. Jakby te kolory i to wszystko super. Tylko ja tak jak mówię, liczyłam troszkę większą. Ale
Ja też.
Tak, ja myślałam, że sobie cykniemy
że, że będzie szło tam wstać, a tam tak, tak ciężko, bo nawet...
Mhm.
Tak było jak, taki, jak taka trumna lodowa.
No my się wcisnęliśmy z Pauliną tam w dwójkę i to tak na styk, więc no...
We dwie, tak no.
Tak to było. Ale według mnie warto, warto, bardzo warto.
Warto, warto. Sam, sam spacer po lodowcu w ogóle.
Warto jechać na jakąkolwiek wycieczkę, tak?
No, tak, bo to był... Yy, bo...
A i war- warto też dodać, że co roku są inne jaskinie, bo nigdy nie wiadomo, jaka jest jaskinia
Tak, więc jak co rok...
No właśnie.
będzie w danym roku.
Bo cały czas to się zmienia, zakleja, rozkleja i tak to jest.
Za rok tu przyjedziemy, to ta będzie inna, no. Więc można tu cały czas jeździć. O, Norbuś.
So you, yeah.
Smacznego. Paulinka zadowolona?
Tak, zadowolona jestem.
Tak?
Chociaż myślałam, że jaskinie będą większe.
A ona taka malutka.
Ale były bardzo ładne, ale no nie były duże. Tylko takie na dwie osoby, takie w miarę szczupłe.
Nie były duże. O, powiedziałaś, że jesteś w miarę szczupła. O, i ja też.
No, dałem ci komplement.
<laughs> A dziękuję.
Take it easy again, my friend. Do you remember your childhood spent looking into the mirror because it will guide you home? This is not the journey's end. Hold the time on E.
Dzień dobry, jest zachód słońca.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Właśnie.
Już drugą godzinę zachodzi słońce.
Albo czterdziestą, ja bym powiedziała.
Ale y, idealnie nam się złożyło, bo wczoraj byliśmy tu po ciemku. E, przy, jak to powiedzieć, skały lodowcowe?
Tu jest jezioro lodowcowe.
Odłamków. Przy odłamkach byliśmy.
Tak, które się łączy tam z, z, z morzem, z oceanem.
Z oceanem.
Z oceanem i no ale to wam zaraz pokażemy, prąd się tak jakby e, jedne
Co
Łączą się
fale
Mieszają się
prądy.
idą w jedną, drugie w drugą i to jest niesamowite.
prądy.
A tutaj widoczki to też są nieziemskie.
No.
Niesamowite.
Mamy foczki.
I mamy foki, które wczoraj wypatrzył Norbert w nocy, nie wiem jak, bo ja je ledwo teraz widzę. Ale no...
I one sobie tak ładnie wylegiwują się.
Są tylko właśnie strasznie są leniwe, bo...
Powinny pod, podpłynąć, powinny.
Bo pewnie zjadły.
No właśnie.
One mają drzemkę teraz, po obieedniu.
A, Paulinka coś o tym wie.
<laughs>
Tak, ja mam dzisiaj teorię swoją.
It will guide you home. Let it easy come and go. You knew in your heart what you're fighting for. Spread out your wings because.
Jökulsárlón to klasa sama w sobie. To jak tu jest niesamowicie, nie odda żaden film czy zdjęcie. Jezioro to powstaje z wody, która spływa wskutek topnienia lodowca, na którym przed chwilą byliśmy. Można tu spotkać sporo fok, ale są one dość mm, leniwe, więc nie liczcie na cyrkowe pokazy. O tej porze, o której my przyszliśmy, zrobiła się Silver Hour. Zachodzące słońce w nieopisany sposób odbijało się od gór lodowcowych i od tafli jeziora. Nie da się tego w żaden sposób opisać czy pokazać. I Steve! Tu, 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 tu. Steve! It's you and me and you and your friend Steve! Tu, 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 tu. Nasz kolejny punkt, do którego wystarczy przejść przez ulicę, to Diamond Beach. To tutaj wyrzucane są oszlifowane w wodzie góry lodowcowe, tworząc wysypisko diamentów. Nie ukrywam, że ta plaża to nie typowa januszowa plaża w Polsce, a raczej plaża od Swarovskiego. Taka hmm, luksusowa.
O
Jesteśmy, jesteśmy gdzie, Paulinko? Na Diamond Beach. A, tą nazwę znam. E, czyli to jest e, plaża, na której szukam <laughs> diamentów, tak
Szukamy diamentów.
<laughs>
żeby przywieźć do Polski razem z wodą lodowcową.
A właściwie są bardzo drogie.
No.
A właściwie nie są za tanie.
Także
E, I co?
jakby taki diament przy...
Bo to są, to jest kombo, to jest hybryda, bo to jest diament z wody lodowcowej.
No, to, to jest już w ogóle. No i jest...
Ja wam pokażę jeden.
Taka jest cała plaża. W takich oto kryształach.
Pięknie. I mamy jeszcze zachodzik do tego i czarną plażę. To jest po prostu niesamowite.
Cudownie, pięknie.
Tak. Kochani, podsumowajka dnia lodowcowego piątego.
Piątego.
Aha, tak.
Byliśmy na lodowcu i to była wycieczka wykupiona z Troll Expeditions przez jakiegoś polskiego pośrednika Guide to Iceland chyba.
Troll Expeditions.
I no jakie są wasze wrażenia?
Moje bardzo... W sumie długo chodziliśmy po lodowcu i to była główna atrakcja. Było, mi się podobało i sam kolor lodowca był taki niebieski, błękitny, co było super, bo podobno w zimie jest o wiele lepiej iść na lodowiec, bo właśnie kolory są piękniejsze, a latem on raczej jest taki biały bardziej, więc nic też takiego nadzwyczajnego, a zobaczyć niebieski lodowiec jest o wiele fajniej.
Mhm. Ale na przykład mnie zdziwiło i chyba nas wszystkich w sumie, że wycieczka była opisana jako y, jaskinie lodowcowe, tak?
Ice Cave.
A to był właśnie, tak jak Paulina powiedziała, głównie lodowiec i weszliśmy tylko do takiej malusiej jaskini, gdzie jak ja weszłam z plecakiem, no to Paulina mnie musiała wypchnąć z tego.
Nawet bym tego nie nazwał jaskinią, tylko taka
No, taka
To była taka
szczelina, o!
szczelina.
szczelina, tak.
No, ale mimo wszystko według mnie to spoko. I
Tak, tylko że no oni nie są w stanie przewidzieć tego, co będzie, bo przez to, że lodowce się topią, to
tak, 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 tak.
To się zmienia.
te jaskinie się cały czas zmieniają tak naprawdę i oni co roku, czy może i nawet częściej, bo czasami zalewa, to szukają cały czas nowych jaskiń.
Tak, więc no to jest to...
Więc też nigdy nie wiadomo, na co się trafi.
Tak, no ale, ale według mnie bardzo pozytywnie i bardzo warta wycieczka y, odbycia.
Mhm.
No i fajna otoczka dookoła tego wszystkiego.
Sami nie moglibyśmy tam pójść w ogóle.
Tak.
Bo dostaliśmy kaski,
A widoki były ekstra.
Tak.
te, jak się to nazywa?
Czeka.
Uprzęże.
Uprzęże, fajne raki
Uprzęże, no.
Raki.
takie duże.
Tak.
Fajna przygoda.
No i plus też taki, że bardzo dużo Polaków tam pracuje, przewodników.
Fajna przygoda. Pozdrawiamy wszystkich, których poznaliśmy.
No.
E,
Także no fajnie się z nimi rozmawiało.
a fajna w ogóle okolica, bo potem, tak jak widzieliście, poszliśmy na Diamond Beach i na em, to jezioro lodowcowe jakieś, która jest nazwa Jökulsárlón.
Jökulsárlón.
E, I to było tak, że jakby fajnie faktycznie wcześniej sobie wziąć tą wycieczkę, bo potem e, można iść na, powiedzmy, zachód słońca, więc jest taka fajna
Mhm.
Mhm.
godzina, żeby tam faktycznie...
Ekstra było. A że zachód trwa dwie godziny, to na pewno można zdążyć.
Tak, tak. A to jest naprawdę bliziutko, więc to jest super opcja na spędzenie dnia.
<laughs> A, a wschód
No i można tam
Ekstra.
słońca mieliśmy na lodowcu.
Tak, więc wspaniały dzień, wspaniały, naprawdę.
coś pięknego. I jeszcze zobaczyliśmy foki.
Kto zobaczył, ten zobaczył.
No. <laughs>
<laughs> Marta może za piętnaście lat.
Albo z lornetką następnym razem pojadę.
O właśnie. To jest dobra, dobra opcja, żeby sobie ktoś wziął lornetkę, jak, jak ma taką możliwość. Taka nawet malutka by się przydała.
Albo taką wadę wzroku. <laughs>
Nie, Patronite zbiórka na operację oczu. Eee.
Proszę, bo Marta wiele nie widzi, nie wiem, jak ona nagrywa dla was filmy.
Po to nagrywam, bo mam przybliżenie w aparatach. Yy, dobra. Yy, coś jeszcze mamy z tego dnia?
Mm, chyba nie.
Wczoraj? Nie, wróciliśmy zmęczeni, czekaliśmy na zorzę, ale
Chyba wszystko.
Ale była pełnia.
księżyc bardzo mocno świecił. Jeszcze chyba nie, nie wiem, czy dzisiaj nie ma.
Co, zdążysz pełnię?
Ale około,
Pełni.
Nie, była pełnia, było bardzo jasno na dworze, tak.
okolice, okolice, okolice pełni w każdym razie.
Bardzo jasno. W ogóle jakby było ciemno wkoło naszego domku, nie, nie było tam latarni właściwie żadnych, więc gdyby nie księżyc, to była taka zupełna, no taka ciemnia,
Było jaśniej niż w dzień.
Tak.
typowo. Nic by nie było widać, a księżyc tak oświetlał, że i drogę, i góry nawet gdzieś, gwiazdy, wszystko było widać.
Wszystko było widać. Nawet ja widziałam.
Bo ogólnie ta miejscówka to była mega klimatyczna, bo to był taki no dosłownie domek przy górach, totalnie
Na
I
bez
odludziu.
nic, i nic po prostu, nic.
niczego. Takie chyba spełniliśmy swoje marzenie, przynajmniej ja. Żeby kiedyś
No, no.
Nie no, my też, my
No, to
właśnie, no,
też, my, my też, my też.
ogólnie, tak.
taki, w takim domku sobie spędzić nockę to jest no coś
Nie,
Ale to był, to
pięknego.
Fajnie było.
wspaniałe.
był taki domek dziadków,
Tak,
No.
Tak.
tak.
taka na działce.
Taki domek, tak, tak.
Tak.
Tak. Takie pols polskie RODO.
Wiatr wiał, ale było ciepło, no.
<laughs> Takie. E, wszystko z tego dnia?
No i polowaliśmy dalej na zorze, no ale ciąg dalszy to
No aha, no tak.
Daleko się nie wyspaliśmy.
tak ciężko.
No tak.
Nie zobaczyliśmy jeszcze nic.
Znaczy tą małą chmurkę, ale
Ale nie tracimy nadziei,
Na
nie
hej!
początku.
tracimy, nie tracimy. Jeszcze ją zobaczę.
Aurora!
Jeszcze Aurora, hej!
Hej!
Hej, Aurora! E,
No i tyle.
Tyle, tyle.
wszystko. Dobra. Narka.